Nareszcie go mam. Cześć, lubisz tańsze gry? No to zajrzyj do pierwszej linijki opisu, a także użyj kodu cyfer, a będziesz miał trzy procent zwrotu. Także cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Cyfer z kolejnym odcinek na moim kanale i gramy dzisiaj sobie na Minecraft Border! I mamy mapę sto na sto, moi drodzy, już tak, już mamy sto na sto. Słuchajcie, pokopałem po poprzednim odcinku i mam w tym momencie tyle diamentów. I mamy enchant, także mamy przede wszystkim enchant, którym zaraz zrobię sobie jakąś zbrojkę, moi drodzy, chociażby podstawową nawet. I idziemy dzisiaj, moi drodzy, do Netheru, do twierdzy konkretnie. Poszerzymy mapę do tego stopnia, żeby móc wejść sobie do twierdzy. I z tej twierdzy chciałbym pozyskać pałki Blaze'a. Pałki Blaze'a, ponieważ niedługo chcę zdobyć także perły Endermana i powoli kończyć tę serię pokonaniem Ender Dragona. Tak, dokładnie, bo jakby głównym założeniem tej mapy też jest pokonanie smoka. Także kurczę, stawiacie łapy w górę, jeśli chcecie dalej tą serię, żeby ona dobrnęła do końca, moi drodzy, i chcecie tą mapę w ogóle, bo przypominam wam, że po tym jak skończę tą serię, mapa zostanie stworzona specjalnie dla was. Podczas livestreamu będę tworzył mapę dla was, yy, tylko najpierw ja muszę dokończyć moją, powiedzmy, tutaj serię. Dobra, zrobię sobie też kilof po drodze. I seta fajnie byłoby mieć takiego protection, najlepiej by było w sumie, nie? Yy, tu mam prot dwa, to sobie zrobię prot dwa. Yy, tylko jedyny problem jest taki, że za te levele, kurczę, tracę, jak widzicie, sloty, także no w tym momencie mam piętnaście slotów już, także muszę się, kurde, ogarnąć, opanować z tym, bo zapomniałem o tym totalnie, wiecie co? Yy, to jest niestety straszne. Dobra, stworzyliśmy dwanaście jajek weksów yy, i w tym momencie chyba muszę nawet wszystkie zużyć, żeby poszerzyć mapę do tego stopnia, yy, ale wpierw zrobię sobie jeszcze jeden mieczyk, wiecie co? Yy, I będę starał się wydać tylko jeden level na to, yy, tak żeby, kurczę, no zachować jak najwięcej slotów po prostu. Okej, sharpness jest na pierwszy level ekstra, także jeden slot oddałem, bo przypominam wam, że to jest blokada ekwipunku, yy, ponieważ ktoś napisał w ogóle komentarz, po co Cyfer trzymasz te bariery w ekwipunku. Także gratuluję nieoglądania serii od początku, no. Polecam sobie poszukać pierwszego odcinka z serii Border, który jest w sumie już, kurczę, ponad miesiąc temu, ponieważ yy, to są blokady slotów, ja nie mogę tutaj żadnych itemów, kurczę, podstawić. Tak, mogę sobie zniszczyć itemy w ten sposób, ale nie mogę ich podstawić. Tak, właśnie zniszczyłem sobie drewno, super. E, tak swoją drogą kurczaki znoszą jaja kurczaków, moi drodzy. E, i już niebawem będę mógł zrobić tutaj farmę krów, taką porządną farmę krów, tylko będę musiał jakąś ekspiarkę sobie uszykować. Mm, to też właśnie tym bardziej spodziewajcie się live streama w najbliższym czasie, ponieważ musiałbym bardzo dużo rzeczy tutaj poszykować do naszej serii Border. I fajnie byłoby sobie dobić w sumie ten piętnasty level chociaż. Skoro już mam tutaj kwarc, to mogę go wykorzystać do tego, żeby nabić piętnasty level. Eee, mam tylko nadzieję, że w tej twierdzy znajdę przydatne przedmioty. Teraz tylko moje pytanie jest takie. Mm, twierdza była w tę czy w tę stronę? Chyba w tę stronę. Eee, swoją drogą mam tutaj poszerzacze bordera, także powiększymy sobie border o jeden.
Mogę maksymalnie tyle trzymać, tak? E, tylko wiecie co, ja sobie jedną rzecz sprawdzę, bo oczywiście ja tutaj mogę sobie wlecieć. E, twierdza jest z której? Z tej strony czy z tamtej? E, z tej strony jest twierdza i ona jest dosyć daleko, kurczę. Mam nadzieję, że mi border explorerów starczy. Wylecę sobie w to miejsce, ponieważ nie chciałbym e, czasami stracić wszystkich jajek, moi drodzy, w taki sposób, że, że nie powiększę tego świata. No niestety z tego co widzę, one właśnie się tak marnują, także musimy wrócić do Overworlda, bo niestety tutaj nie powiększę tego świata. Tak to sobie niestety nie fajnie działa, że z Netheru nie idzie poszerzać tego świata, więc pamiętajcie, że jeśli będziecie grać kiedykolwiek na tej mapie, żebyście nie robili właśnie takiej głupoty jak ja w tym momencie, tak? Także ile miałem tam jajek? W sumie chyba dwanaście miałem. Wyjdziemy sobie do Overworlda, powiększę mapę, wrócimy tutaj i idziemy na twierdzę, nie? Mam nadzieję, że ona będzie odpowiednio wielka, także uwaga, powiększamy raz, powiększamy dwa, powiększamy trzy, powiększamy cztery, powiększamy pięć. Kurde, jaki ten świat jest już duży. Duży jest, nie? Kurde bele, to już jest dużo kratków w sumie, jeśli miałbym powiedzieć. Dobra. Tak nie mogę. A mogę tak w sumie klikać, dobra. I z tego co pamiętam, trzy diamenty chyba straciłem, także zaraz sobie je zgiwuję, moi drodzy. Żeby nie być tutaj w żaden sposób stratnym w ten sposób. Ehm, bo niestety, no przypominam wam, no ja mam taki normalny minecraftowy świat, wy będziecie mieli specjalnie spreparowaną mapę do tej rozgrywki. No ja niestety, widzicie. Także give, cyferkowy, diamont, diamont ilości trzy, pak, mamy trzy diamenty. Teraz muszę sobie zrobić z nich tylko już em, nasze jajka do poszerzania, więc cyk. Trzy chyba zużyłem, tak mi się zdaje, przynajmniej jeśli zużyłem ich więcej, możecie mi napisać. Pac, pac i pac. I w tym momencie świat jest takich rozmiarów całkiem sporych. Co więcej, mamy już krowy, ale krowy myślę, że sobie wyhodujemy, moi drodzy, w inny sposób. Po prostu taki, że zrobimy te kurcza, kurcza krowy sobie, żeby mieć tutaj więcej takiego wartościowego jedzenia. Ale i tak muszę te kurczaki, wiecie co, chociaż z dwanaście skroić, bo potrzebuję jedzonka. Także szybkie ciapu ciapu. Tylko muszę pamiętać, żeby nie zabijać ich w zbyt wielkiej grupie, ponieważ one się wtedy będą zamieniać w te kurczakowe kurczaki, które znoszą gotowe jajka z dorosłymi kurczakami. Tak, generalnie to wszystko są datapaki, jakby ktoś z was pierwszy raz trafił tutaj. Polecam naprawdę prześledzić sobie playlistę minecraft w pudełku, żeby znaleźć konkretnie start tej serii, ponieważ tak, rozpoczynaliśmy ją i tłumaczyłem i te datapaki były tutaj powiedziane, jakie to są dodane, więc nie jest to żaden problem, żebyście sobie po prostu sprawdzili. Dobra, jeszcze coś, zanim wejdziemy do Netheru z powrotem. <laughs> Strasznie dzisiaj zamieszany jest. Nie wiem, po prostu taki chaos ostatnio mnie, kurczę, ogarnął, że masakra. Chcę zrobić sobie smoker, ponieważ smokerem przypalę sobie znacznie szybciej jedzonko, także w tym momencie kurczaki wsadzę tutaj, przełożę sobie węgiel do tego piecyka, no i zaraz będę miał całkiem fajną ilość tutaj sobie żarełka, żeby podjeść. No i teraz, kurczę, już widzę, że ten świat jest naprawdę spory. Moją zagwozdką jest tylko, jak daleko będzie tutaj portal do endu. W sumie na, nawet bym to sobie sprawił, ale nie, pozostawię to wam. Słuchajcie, czy ja mam sobie komendą locate sprawdzić, jak daleko jest portal do endu, bo de facto wy będziecie mieli go na powierzchni, na mapie, którą wam stworzę, bo tak, tak będzie chyba najlepiej, po prostu żebyście go widzieli z oddali. A tutaj musiałbym mniej więcej wiedzieć, ile diamentów będę potrzebował, bo te diamenty będziemy zbierać oczywiście na livestreamie, który stanie się już Który stanie się, który będzie miał miejsce już niedługo. Niestety nie mogę określić wam dokładnie kiedy, z tytułu, że w tym momencie nawet nie wiem tego. Może być dzisiaj, po odcinku, a może być za jakiś czas. Musicie wypatrywać po prostu informacji, kiedy jest tytuł Minecraft Border, oh yeah. Dobra, chodź tu kurczak. Więcej kurczaków to dobre jedzenie jest, nie? Generalnie, więc dobra, wyciapamy wszystkie kurczaki sobie tutaj. I cyk, panie, kurde, nie? Dobra, ciapu, ciapu. I moim takim jakby wielkim założeniem też będzie zrobić sobie kilofa z fortunką. Z racji, że kopanie tych diamentów nie będzie zbyt łatwe, także musiałbym sobie dobić, no chociaż z trzydziesty level, no chociaż trzydziesty level, nie? To bardzo fajnie brzmi. Ale musiałbym dobić sobie z trzydziesty level i to będę chyba robił właśnie kwarcem w Netherze, tak mi się przynajmniej zdaje. Gdyż iż ponieważ będzie po prostu wtedy łatwiej, moi drodzy, mi zenchantować właśnie na tą fortunkę, a bardzo, bardzo, bardzo by mi zależało, żeby mieć po prostu kilof z fortunką, bo diamentów wydobywałbym dwa, może nawet trzy razy więcej, co jest takim fajnym wynikiem. Te trzy diamenty jakby co zostały tutaj asekuracyjnie, więc no co, dzisiaj już nie schodzę do kopalni, bo jak mówiłem, będę to ograniczał, bo nie chcę, żeby każdy odcinek sprowadzał się do tego, że kopię na wizji, nie? Bo to nudne może być. Także dzisiaj sobie zrobimy wyprawę do Netheru, oje. Czy mam jakieś strzały? O, to jest pytanie. Yy, są sześć strzałów, dobra, mam. I teraz tak, co ja bym jeszcze potrzebował? W sumie cobblestone'a trochę bym sobie wziął do budulca, żeby mieć. Yy, łopatę mogę zostawić, tu sobie wezmę asekuracyjne jedzonko. Dobra, także to wszystko już mi będzie potrzebne, co mam. Mam stak drewna przy sobie prawie. Yy, połowę bym sobie odłożył, tak jakbym czasami do lawy wpadł czy coś. No i co? No i wchodzimy do Netheru, ja sobie siorbnę herbatki. Jakaś taka tradycja chyba się zaczyna robić, że nagrywam border, kurczę, i siorbię herbatkę. Ale w tym wypadku nie mam to herbatki ziołkowej, tylko mam normalną, takie, taką ze skarpety. Mam nadzieję, że rozumiecie pojęcie skarpety w ten właściwy sposób, bo jeszcze ktoś mi napisze, e, co ty ze skarpety pijesz herbatę? Dziwny jesteś. Oczywiście mi chodzi o ten taki woreczek, wiecie, w którym się herbatę parzy. No, zresztą, czemu was traktuję jak jakiś imbecyli? Ja, ja nie wiem normalnie, kurde. Przepraszam. <laughs> W każdym razie, dobra, to jest chyba jeszcze wyżej, czy w tą stronę? Chyba w tą stronę to będzie przejście, więc dobra, wezmę sobie też... Pochodnie zostawiłem, super, naprawdę. Dobra, portal jest mniej więcej na zero zero, także mogę tyle zapamiętać. To wrócę bez problemu. No i muszę uważać na lawę, lawę, która jest tutaj w ścianach gdzieniegdzie. Ponieważ to jest właśnie, moi drodzy, Nether. Minecraft jeden czternaście cztery Nether. Oh yeah, hello! Welcome. O, grzybek, to by mi się przydało, szczerze. Farma grzybów, fajna farma. Czy nawet domek z grzyba sobie zrobić, to nie byłby głupi pomysł. Z racji, że obecnie nie mam żadnego miejsca zamieszkania. Dobra, jesteśmy na powierzchni. E, z tej strony jest Pigman, czyli tu w tą stronę powinienem iść, nie? Z tego, co mi się zdaje.
Żeby trafić. Także będę sobie już teraz cobblestone'em budował w celu zaznaczenia, powiedzmy sobie, drogi, tak mniej więcej, nie? Żeby to było, kurczę. Więc no co, w ogóle strasznie się cieszę, poniekąd, bo obecnie brakuje mi serii, tak? Dlatego też się bardzo cieszę. Ale cieszę się, że taki pojedynczy odcinek, kurczę, z zabawy właśnie z borderem przerodził się nam w serię. Ponieważ przypominam wam, że to jest, kurczę, tak naprawdę seria rozpoczęta na tym, że zrobiliśmy z Zetim datapack do, do, do właśnie poszerzalnego świata specjalnie dla was, nie? Żeby był do zabawy. I przerodziło się to, kurczę, u mnie w końcu w tą serię Border Minecraft, która całkiem fajnie siadała do niedawna. No niestety obecnie jest jakiś kryzys zasięgowy, kurczę, i już nie robimy standardowych czternastu tysięcy wyświetleń, tylko zrobiliśmy tam marne takie parę. O nie, ta twierdza naprawdę jest jeszcze dalej. Słuchajcie, ja myślę, że ten jeden raz, ale ten jeden raz, nie? Poszerzymy to, szczerze. Tak mi się wydaje przynajmniej. Yy, przepraszam, jeśli ktoś czuje się urażony, oszukany czy coś. To jest dokładnie dwieście. Oh shit. Aha, no nie zrobię tego z Netheru. Mhm. No to mamy problem, Houston. Chyba że tu gdzieś jeszcze jest jakaś twierdza. No to czekajcie, zobaczymy sobie tak. Ym, Spectator. Ym, bo ta twierdza... Ym, super, bardzo dużo twierdzy mam tutaj. Ym, bo ta twierdza jest tutaj, o, ale ona jest... O Jezu. Naprawdę? Ym, no czuję się oszukany, bo w tej twierdzy to teoretycznie no zbytnich szans na Blazy to ja nie mam. Chociaż czekajcie, Blazy się jakieś tu zrespiły, także mogę tutaj. No i dobra, weźmy sobie game mode y, Survivale. Przypominam wam, tak, bo na pewno znajdzie się jakiś kretyn, który nie będzie rozumiał tego, że ta seria ma swoje specjalne zasady, których będziemy tutaj przestrzegać, czyli że mogę sobie po prostu... No bez jaj, naprawdę? Teraz to poczułem się dotknięty, wiecie, w tym momencie i to bardzo. Yy, tak, bo to wcale nie tak, że były live streamy, gdzie kurczę godzinami dropiłem te czaszki yy, i nie mogłem ich dropnąć, a tutaj jeden szkielet i... Ja nie chcę, wiecie co, może o tym mówić za bardzo też, bo to, to wkurzające jest. Dobra, teraz tak. <clears throat> Where is the y, more blazes? Bo mogę w sumie, kurczę, zrobić tak, że będę sobie podbiegał w to miejsce co jakiś czas i one będą się tu pojawiać, bo jest ta właśnie fragment farmy. Tu widzę, że z góry spadł sobie y, magma cream i szkielet. Y, ale jest jeszcze jedna prosta metoda, z racji, że nie mam tu zablokowanego poziomu trudności, słuchajcie. Y, I Cyfer może zrobić coś takiego, że włączy tu sobie peaceful, włączy sobie tu easy. I w tym momencie mm, nasze entity, które są w pobliżu, to tłumaczenie dla tych, co nie rozumią, zostały zrestartowane. Także limit potworów, które mogą się pojawić, został zrestartowany i jest duża szansa, że właśnie nowym potworem będzie Blaze w którymś z tych miejsc. <clears throat> No niestety tym razem widzę, że nie mam szczęścia do tego i się nic nie pojawiło. Mam jednego Blaze Roda i czaszkę czarnego szkieleta. No po prostu, no kurde, no. Ach, słuchajcie, jak zostawicie tysiąc łapek pod tym odcinkiem, to będę walczył z liderem w kolejnym odcinku, co? Tak, w takim uzbrojeniu, jakie mam, kurde.
To by był crazy odcinek dopiero, walczyć z Witherem z takim uzbrojeniem. E, dobra, <clears throat> to może ja bym se kwarc pokopał, póki nie ma tych blazów, bo de facto też muszę i tak ten level dobić, no... Mówię trzydzieści, dwudziesty, dwudziesty ósmy chyba, bardziej nawet, nie? Powiedzcie mi, na jaki poziom najbardziej się opłaca, żeby zrobić fortunkę, nawet nie trójkę, ale nawet jedynki, żeby porobić. Bo jakbym zrobił sobie dwie jedynki, to miałbym dwójkę. Na dwójka myślę, że by fajnie wystarczyło, bo to są trzy diamenty za jeden czasami, więc to jest całkiem dobry deal. Miałem chyba dwudziesty drugi maksymalnie level, tak mi się zdaje. Z początku odcinka nie pamiętam już, który miałem. Ale dobra. Mhm. Tam nie ma żadnej twierdzy. Naprawdę szkoda mi, kurczę, bo zawiodłem się na tej twierdzy tak niebywale, muszę powiedzieć, ale no kurde, ale tak w końcu uda mi się te blazy nafarmić. Wystarczy, będę właśnie na livestreamie sobie chodził, budował na zmianę tutaj różne rzeczy robił i w taki sposób zdobędę te blazy. No tak jak mówię, kurczę, to jest straszne, bo kolejna seria zbliża nam się ku krańcowi już. Zostały nam <clears throat> może raptem dwa odcinki tej serii, słuchajcie. Także liczę, że oczywiście zostawicie łapencję, zostawicie subencję, jeśli jeszcze nie subujecie. Jeśli będziecie chcieli kolejną jakąś ciekawą, prawda, mapę, którą bym nagrywał po tejże mapie. No, liczę na wasze wsparcie, słuchajcie. Tak, brzmi właśnie jakbym kończył odcinek, a w sumie tak jeszcze nie jest. De facto chcę dwudziesty level dobić, ale to może za chwilę. Zobaczmy, czy te blazy się pojawiły. Bo tak mi strasznie, kurczę, na nich zależy. No ale że taka kupowata akurat ta mi się pojawiła. Ja wam znajdę taki świat, żebyście mi taką, kurde, po prostu, kurczę... No będziecie mieli spawner blazów i ciuli, tyle, nie? Załatwimy to jak na surowcach z Zetim. Dobra, hops, muszę sobie tu przeskoczyć. Muszę samą tu przeskoczyć. Mm, najdziwniejsze, że potwory się nie pojawiają. Jest easy, może musi być normal, kurczę, nie wiem, może... Seriously? Seriously? Na easy się nie pojawiają potwory? Y, który datapack zepsuł mi? No więc tak, nie było mnie chwilę, tak powiem wam. Y no nie za fajnie się stało w sumie przez tą chwilę. Także ja polecę szybko po moje itemy i tak wydaje mi się, że muszę sobie level też nabić, wiecie? Bo tak z deczka straciłem go, bo zapomniałem, że border się skurczy po tym, jak wyjdę ze świata. A musiałem iść na chwilę na Z W, nawet bym nie powiedział taką krótką wcale. Także mam jeden slot, no to tak... Nie, nie, nie fajnie mi się wydaje. Dobra, gdzie te moje itemy? Wit-, witaj, witaj jakże piękny gaście. Yy, tutaj strzeliłeś we mnie, dobrze, dobrze. Tu nie ma nigdzie dalej itemów, nie ma. Mm, mój drogi kolego, ja, ja bym chciał, żebyś ty zniknął, wiesz, najlepiej. No niestety musiałem na chwilę odejść ze stanowiska. Jak mówię, nie było mnie... No, dobre powiedzmy kilkanaście minut. Także cięcie dosyć takie mm, solidne, bym powiedział. Yy, I muszę sobie teraz zrobić um, exp, Experience Battle. Dajmy sobie ich z dziesięć. Bo muszę ten level dobić sobie, który straciłem, bo no straciłem to w bardzo głupi sposób. Yy, także czekajcie, ja sobie szybko tylko jeszcze zgiwuję ich, powiedzmy, no dobra, z pięćdziesiąt niech będzie. Jak będzie więcej expa, to trudno.
Chociaż nie spodziewam się, żeby było miało, żeby miało być więcej. Było coś koło dwudziestu, nie? Z tego co pamiętam. Dobra, szesnaście. To już powinno wystarczyć na podniesienie tego wszystkiego. osiemnaście, cudownie. Mam wszystkie itemy odzyskane. Jej, jak bardzo dobrze, kurczę. No i mówię wam, no niestety tak się zdarza, że jednakowoż czasami trzeba odejść od stanowiska. Jeśli chcecie wiedzieć czemu, to nie wasz interes, co? Ha! Tak was, kurde, sprankowałem w tym moim. Myśleliście, fuck, że wam powiem, tak. Już teraz jakbym zginął, to bym nie odzyskiwał expa. Bo oczywiście jeśli zginę w głupi sposób, typ, typowo spadając z klifu, czy coś, no to już expa nie odzyskuję, nie? Jakby to było tylko przez to, że z mapą był problem. Tak, winny się tłumaczy, Cyfer, winny się tłumaczy, jak najbardziej to pasuje. No i co? No i myślę, że to będzie dzisiaj na tyle, tak super, że zrobiłem sobie takie cięcie i teraz się z wami żegnam. Ale mamy de facto piętnaście minut, myślę, że teraz te odcinki spoko, jak będą miały tyle, bo to jest najtreściwsza część, powiedzmy. No to co, ja wam dziękuję bardzo serdecznie, zostawiacie łapy w górę, zostawiacie subskryberki i takie inne tam rzeczy, moi drodzy. Jeśli chcecie, żebym tą serię dalej kontynuował, no i żebyście wy dostali mapę. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku już, cześć!